Witam was bardzo, bardzo serdecznie i witam także ciebie, Ignacy! Ha, cześć, Cwelu! Ha, ha, ha.
Ty chcesz grać Bastionem?
No?
Dobrze, okej. To tutaj piszemy...
A nie, ja chciałem pierwszym graczem być.
Ja chcę grać mocą. Chuj ci w dupę.
No dobrze.
Ja mam bohatera Centaura.
Ło, jednak nie, ale was nabraliśmy.
Ło, nie. <laughs>
Ha, ha, ha. Sporo fiko.
Wyślesz mi tego kafla, czy...
Eee, chcesz? Dobrze. Wyciągam z niego kafla na tydzień.
Przesuń, przesuń, przesuń. Przesuń suwakiem, kurwo, kutasie.
Zaraz dojdę.
Dobrze, Tomek. Mam nadzieję, że, że bawisz się wybornie.
Przewybornie.
Przewybornie. Super.
Ostatnio się tak bawiłem w dziewięćdziesiątym siódmym.
Tak?
Tak, jak miałem trzy latka, ojciec mnie jebał w dupę.
Napiszcie, jak się świetnie bawiliście grając w Shards of War.
Widzisz, nie mam pieniędzy, kurwo.
O, ale mi przykro, chuj ci w dupę.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
Powiedz, jak tam, kolego.
Szampańsko.
Naprawdę?
Nawet nie umiesz tego palić, tępy chuju.
No specjalnie, bo nie chcę, bo to jest nikotyna, bo to jest złe.
Aha, dobrze, dobrze. Spierdalaj stąd. Ja jestem Ignacy, on nie umie grać.
Kurwa.
Ale kupa śmiechu, pewnie się wszyscy śmiejecie głośno do monitorów, do rozpuku.
Wszyscy się śmialiście głośno. Pewnie tak się głośno śmialiście, że na dwa miesiące znikliście z YouTube'a.
Chuj ci w dupę. To może wytłumacz, wy, wytłumacz mechanizm, że jesteś zjebany sobie.
Po prostu, jeżeli
Dlaczego mam tak dziwnie przestawioną koszulkę? Czekaj, tak sobie przestawimy koszulkę. Tomku, możesz się do nas przyłączyć.
mózg sobie przestaw. Cwelu. Patrz, jest w kamieniołomach.
Hehe.
Wydobywa ci rudę.
Hehe, ale chujowe.
<laughs> Spierdalaj.
To prawie tak chujowe jak twoje żarty, Tomek, na początek odcinku.
Prawie tak, prawie tak chujowe jak twój kanał cały.
Mhm.
Mhm.
Prawie tak chujowe jak przegrywasz w dyskusjach.
Prawie tak chujowe jak całe twoje życie, zanim mnie poznałeś.
Eee, prawie tak chujowe jak twoje, twoje nazwisko.
Cwelu. Mam fajne nazwisko.
Gówno to jest fajne nazwisko.
<laughs> Gówno.
Tu masz jeszcze złoto, zapomniałeś, Tomeczku, o złocie, jest nad tobą.
Wspaniale. Och, dziękuję.
E, przypominam serdecznie, ślepa kurwo.
Spostrzegawczość.